Szybko już. Rób to B. Ale z, z jakimiś kurwa ludźmi weź. Polonez to tylko wtedy. Dalej. Szybciej ciągnij te kreski. Szybciej. I chyba za dużo zrobiłeś. Co ej?
Co robisz? Nie masz co robić? Ale ty mówisz, tak? Mamo! Słuchaj, napisz sobie matce na dywanie. Słyszysz, co do ciebie mówię?
Szybko jedź, kurwa!
Słyszysz, co do ciebie mówię?
Jedź z tą krechą!
Napisz sobie matce na dywanie.
Jedź z tą krechą! Jedź!
Matce na dywanie, powiedziałam ci, no. Chcesz kopa dostać? Mamo, uspokój się. Chcesz kopa dostać?
A mamy zostawić nieskończone? Lepiej, żeby zrobić ładnie.
Słuchaj, wiesz co, ja ci coś powiem, to, to trzeba się leczyć po prostu.
Nie. Szybko rób.
Stare mury miasta w komunistycznej szarości, prace, których zasada, odmienność od całości, innowacja, racja, szukają indywidualności, dosyć dołów propagandy. Do ręki farby, wy rozdajecie karty, kolor w życiu ważny, marnych nie trzeba, warty bombik twardy, ujebane mury metropolii nimi zasypane, uliczni wandale czy artyści, na dużą skalę nie odpowiem, każdy inaczej podchodzi i o to chodzi, ważny raczej efekt co wychodzi, liczy się to co zajebiste, co gniecie całkowicie inne wszystkie.
To nastraja dodatnio pozytywne brzmienia. Kiedy idę po ulicy, widzę efekty bombienia. Scena podziemia ma wiele do powiedzenia. Srebrny hardcore miejskie szarości odmienia. Bielańskiego uderzenia siłę odczuj pozytywną. Zobaczysz nowe prace, nim ostatnie zastygną. Mogę streścić ten fakt z oczu watchoutowca. Przyspieszenie tętna, cienie obok wieżowca. Obserwacja ulic, muszę się uczulić na niebieski kolor. W przeciwnym razie skład może przybulić sporo. Nie wiem jakie miejsce wybiorą dziś wieczorem. Czy biorę watchout? Oczywiście biorę.
Rób, kurwa. Ile czasu już zmarnowałem. Co? Co?
Jadąc codziennie tramwajem, mijam ściany te same, to to stare znane, nowe moje oczy zajarane. Reklamy wytagowane, linie zajebiście rozpisane, grubym flamem szyby wyskreczowane, metropolie zbombardowane, lecz nie wszystko doceniane. Jeden zbiera na jaranie, drugi zbiera na Montanę.
Aha, ta. Aha. Podmiejskie pociągi, klimat dworzec zachodni, strefa soku, a nie niebieskich spodni. Wszyscy zgodni, z dala od nich, cel to coś zbombić.
Warszawskiej metropolii świat lekkiej zbrodni. Za pociągiem w pogoni nie obroni go nikt. Rajterzy zdolni, takich nie dogoni. Służba co chroni przed artystami z puszkami w dłoni. Oczywiste, że dla jednego panele zajebiste, dla innego jednostki trakcyjne, które były czyste. Setki wypadów, po których pociąg już nie rdzewieje.
Pokój dla składów atakujących koleje, jeżdżące galerie prac, kolorowo-srebrne panele. Najważniejsze jest to, że coś się dzieje. Czas tyka, farba się leje, szarość blachy znika. Dzięki za wszystkie przejścia, ściany, tak yardy, a z mojej strony w szczególności za watchouty.
Tak. Szybko, no. Chodź, ja spierdalam, ej. Chodź, ej. Spadamy już. Chodź, ryba, udało nam się. Chodź, spadamy. Ej, spierdalamy stąd teraz. Jaki jest czas, ej?